Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy się kręcić po Centurii. Kolejnej w sumie... Teraz, to nie jest przedostatnia planeta, to jest ostatnie, to jest przed, przedostatnia, czyli jeszcze trzy będziemy mieli. Z czego na tej planecie też będzie dość dużo misji, ponieważ na, na następnej planecie w sumie będą tylko dwie misje. No a tutaj już będziemy mieli naprawdę, no, kawał roboty. Nie wiem, czy w tym odcinku nie zagramy tylko w jedną misję, bo ona będzie dosyć długa i wymagająca, ale już zapamiętałem, co i jak trzeba zrobić w niej. No więc nasze zadanie tutaj e, skupia się na zbudowaniu działa organicznego, ale to oczywiście nie jest łatwe. E, no dobra, no i to wszystko, co musimy zrobić. A więc no to nie jest takie łatwe na pierwszy rzut oka, jakby się mogło wydawać. E, więc czy mamy jakiś tytan? No właśnie, nie mamy tytanu. I to, co musimy zrobić, to w pierwszej kolejności musimy udać się na, do takiej doliny, która jest na północnym wschodzie. Mm. Okej, tu mamy... Tu, tutaj mamy kostki tytanu, ale nie jest ich zbyt wiele, no i nie mamy w czym ich przerobić. Jak widzicie, tutaj możemy swobodnie latać, nie tak jak na wulkanii. Północny wschód, tak? Powiedziałem, północny wschód. No to, to by, z tego by wynikało, że to jest gdzieś tutaj. Jeżeli to ma być w dolinie, bo tutaj będziemy się praktycznie poruszać tylko po tych wgłębieniach, góry nas nie za bardzo interesują, no to właśnie będzie gdzieś tutaj. O nie, mrówki! Spieprzajcie. Okej, mamy uran. To już wiem, gdzie jest uran. Oznaczę to może sobie flagą, może niebieską. Tutaj mamy uran, okej, będę wiedział, o co biega. Ale to najwyraźniej nie tutaj. Zresztą raczej by mi nie zostawiano pojazdów w miejscu, w którym jest dużo mrówek, bo one by bardzo łatwo mo- mogły zniszczyć ten pojazd. Na chwila, północny wschód. Północny wschód, no nie chcę być kurde inaczej. A, albo wiecie co, w sumie zrobię tak, że pokręcę się trochę. Zobaczę co i jak, co mnie tutaj czeka. No bo rzecz jasna, żeby zdobyć materię organiczną, znowu musimy iść do mrówek, a tych mrówek będzie dość sporo. E, co prawda nie będzie os, ani tam jakichś pająków i innych tego typu dziwniej, ale mimo wszystko będzie dość trudno. Okej, to jest główna baza mrówek, z tego co widzę, więc tutaj się nie zapuszczam.
No więc po szeregu misji takiego, takich typowo zręcznościowych mamy wreszcie misję, w której budujemy. Może nie aż tak dużo tutaj budujemy, mm, no ale fabrykę robotów, hutę, laboratorium, wszystko to będziemy musieli zbudować. Tyle, że właśnie bez żadnych takich pomocniczych urządzeń niczego nie zdziałamy, bo tytanu nie ma. Nie ma tytanu i nie ma żadnych możliwości rozwoju. Tu też jest pusto. Też mi się wydaje, że to może być w tamtym wgłębieniu, do którego się teraz zbliżam. A może się mylę. Na razie to ja, to ja tu widzę tylko mrówki. A dobra, widzę, są, są, są wozy. Tutaj oznaczę to w jakiś sposób. Może czerw- na czerwono. Nie, flagi w tej grze jednak są spoko opcją. Myślałem, że... Znaczy na początku gry myślałem, że mi się w ogóle nie przydadzą. No i recykler. Recykler, który nam pomoże w przetworzeniu tych różnych złomów na rudę tytanu. Jak się okazuje, jest to dość blisko. A no tak, na północny wschód, ale północny wschód od mojego statku. Myślałem, że to jest na północny wschód ogólnie na mapie. Mm-hmm. Dobra. Ten recykler to w sumie i tak daleko mi nie zajedzie, więc yy, po prostu prze-, przetworzę to, co tam muszę przetworzyć i będę go mógł tutaj zostawić. Ok, jeszcze to auto i jeśli będę miał wystarczającą ilość energii, yy, to może coś innego, ale wątpię w to, bo widzę, że już mi się tutaj bardzo dużo tej energii zużyło. Nie, ten, temu recykler... A nie, no w sumie jeszcze mam ten przecież. Yy, mam jeszcze jakieś ogniwa. No mniejsza, zanosimy na razie to ogniwo do naszej bazy. Jak widzicie, mamy już tutaj transporter na nogach, więc możemy się wdrapywać po tych skałach. Możemy po nich właśnie chodzić. Tak jak zapowiadałem, miałem większą uwagę też na, y, przykładać do gry w Colobota i zrobię właśnie nowe odcineczki z Colobota. No bo jakoś tak zaniedbałem tę grę. Mm, tam miałem sesję i tak dalej. No i nie miałem czasu, żeby tak się bardzo w to yy, wciągnąć.
Ale dzisiaj jeszcze pewnie Conquera coś tam nagram. Mm, bo czemu by nie? Dobra, zużyjmy całą tę baterię. Myślę, że na powrót i jeszcze ponowne odwiedzenie tego miejsca mi nie starczy energii. Ale na sam powrót raczej powinno mi starczyć. No i zobaczmy, co tu nas czeka. Już nam trochę bateria siadła, więc wymienimy sobie ją. A może na jakąś też taką niezbyt, no nie aż tak pełną. A to jest w sumie obojętnie, bo i tak... Dobra, może jednak wezmę też trochę silniejszą. Tutaj i tak będziemy mieli trzy kostki tytanu. Więc ja bym mógł już w międzyczasie coś zbudować. W pierwszej kolejności to, co musimy zbudować, to huta. I to właśnie zrobimy. Dobra, idziemy. A, jeszcze może zanim dostarczę to ogniwo, to wymienię sobie baterię w recyklerze i yy, przerobimy jeszcze jedno martwe już urządzenie na tytan, bo tylko na to się nadaje. Ok, i przerabiamy. W sumie nie wiem, czy coś tu jeszcze można przerobić. Podjadę jeszcze do tamtej, do tamtego czegoś. Może to też jakoś da radę. Ok, tam jeszcze mamy, jak widzicie, ogniwo. Eee, ogniwo z uranu, ale użyję go już potem, jak będę walczyć. Zobaczmy, czy to się da przerobić. Nie ma niczego do odzysku. No dobra, jak nie ma, to nie ma.
Warsztat pewnie też zbuduję. W ogóle, a, no i oczywiście, no i oczywiście, co jeszcze zbuduję? Zbuduję oczywiście coś, co mi wskaże drogę do mrówek. Czyli zaraz, jak to się nazywało? Eee, stacja radarowa, o właśnie. Bez tego to się nie da. W poprzednich trzech misjach niestety nie miałem wyboru, musiałem obejść się bez tego, ale tam tak, jak, jak już walczyłem z mrówami, to one były stosunkowo blisko, więc dało się je zauważyć. Tutaj nas atakują tylko w momencie, kiedy mm, zbliżymy się do nich. Dobra, to może ja zrobię tak, że postawię tę hutę. Gdzie by ją w sumie tutaj postawić? Tam była w sumie ruda. Dobra, tutaj lepiej ją postawić. Tutaj jest więcej zapasów i tak dalej, i tak dalej. Idziemy po trzecią kostkę rudy. Nasz, nasz ten astronauta już się nam nie przyda tutaj, więc jedyne co teraz zrobimy, to zbudujemy tę hutę, żeby już mieć zapas nowych kostek tytanu. No i budujemy hutę. I teraz... A, jeszcze się cofniemy po tę ostatnią, która nam została. Czy mi się to w sumie opłaca? A w sumie może się opłaca. Budowa zakończona. No i oczywiście radar. Bez radaru też się nie obejdzie. I gdzie ja tutaj idę? Jak widzicie, machiny na nogach są w stanie przetrzymać dość długo na takiej zwykłej baterii, a co dopiero na baterii mm, no, atomowej. A propos właśnie, może tak, może wezmę tę baterię atomową do swojej bazy w pierwszej kolejności, bo to jest w sumie ważniejsze. Tytan mogę sobie sam wytworzyć już. Dobra, zrobię to. No i co? I właściwie wracamy do, ten, do, do naszej bazy. Budujemy tam to, co trzeba. Mm.
I potem będziemy mogli się uzbroić. A właśnie, jeszcze oczywiście stacja radarowa, żebym wiedział, kogo mam zniszczyć i kiedy, bo tutaj wszystkich mrówek, z tego co wiem, nie trzeba niszczyć. To jest swoją drogą dziwne, bo zdobyłem przecież tamten, yy, tamto działo yy, organiczne i teraz nagle muszę je wynajdować na nowo. No i jest to dość właśnie dziwne. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ja tutaj przerobię uran, znaczy tytan i ten. Co? No i oczywiście zbuduję stację radarową, tak jak już mówiłem, że zrobię. Laboratorium też może od razu zrobię, bo po co czekać. Okej, budujmy. Tam będzie moment. Zobaczymy, w jakiej jesteśmy sytuacji. Hmm, no trochę, to, trochę tych mrówek jest. Co jeszcze? Co jeszcze powinniśmy zrobić? No z tych budynków, tak jak mówiłem, mm, ta, tak jak mówiłem, musi być e, na, fabryka robotów, no bo w końcu czymś musimy zniszczyć te mrówki, więc też nie będę czekał, tylko od razu zbuduję. Tym transporterem załaduję kolejną rudę tytanu. No i teraz chyba w sumie to, co muszę zrobić, albo w sumie dobra, właśnie zbuduję to laboratorium, o którym tak cały czas mówię. No i co? I właściwie będę już yy, powoli zbliżał się do ataku na te zielone owady. A, no i też parę oczywiście yy, tych yy, tytanów też by się przydało, bo w końcu z czegoś muszę zrobić te roboty. Hmm. Co ja chciałem? A, no tak, laboratorium. Ty, znowu tutaj załaduj coś.
Dobra, w sumie to powiedziałem kil-, kilku tytanów, ale tak naprawdę chyba jeden w zupełności mi wystarczy. Podejdę sobie bliżej, albo dobra, tu, tu, tutaj zostawię. Yy, to ogniwo. No i co? I będę się szykować do ataku. No, bierz to. A jeśli mi się tak z ten, tak nie, nie, niefartownie złoży, że yy, jednak yy, zostanie zniszczony yy, mój ten, mój wehikuł, no to cóż, yy, będę musiał stworzyć sobie na nowo takie ogniwo, bo na normalnym nie ma właściwie co atakować. Ale tych mrówek się tutaj czai. Weźmy... Hmm, co, co tu wziąć? Chyba najlepsze będzie latające działo, tak mi się wydaje. Jak tylko się wyprodukuje, załaduję na, yy, na te działo moje ogniwo i będziemy mogli ruszać. Ok, już jest gotowe. Pakujemy. Może jeszcze zbuduję warsztat, a tak w razie czego. Warsztat nigdy nie zaszkodzi. Oczywiście mogę przerobić tam uran na, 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 na ogniwo, ale to też trzeba by było polecieć trochę, hmm, ogólnie posunąć się trochę dalej. A bym wolał mieć wszystko na miejscu. No więc tak, jak widzicie, mamy tutaj trzy oddziały mrówek. Ten największy jest oczywiście w głównej bazie, yy, dwa mniejsze są na drogach. I raczej nie będzie problemu z zabiciem tych mniejszych, bo tam, jak widzicie, jeden oddział ma tam z dwie mrówki, drugi ma trzy mrówki, także no, nie jest to jakieś wielkie niebezpieczeństwo dla nas. Nie, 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 nie chciałem, kurde, nie chciałem radaru tworzyć. Aj, dobra, walić to, pomyliło mi się, mój błąd. Nie, nie wiem po co to budowałem, ale szczególnie. Dobra, lecimy i niszczymy po kolei to, co tam nam się napatoczy na celownik.
Okej, zbliżamy się powoli do tych dwóch strażników mrówczych naszych. Ty, trafił mnie, kurde, skurczybyk. To ten z góry mnie musiał trafić. Dobra, przy takim, przy takiej częstotliwości obrywania raczej tego tak szybko nie wygram. Jednak warsztat muszę zbudować. Kurde, czemu ja zbudowałem tam radar? Coś mi, kurde, że nie pasowało. Rzeczywiście, że kurde to zbudowałem. Czy da się tutaj w ogóle rozebrać budynki? Da mogę zniszczyć ten budynek. No właśnie, ale tytanu nie odzyskam. Cholera. No nic. W takim razie... W takim razie musimy na nowo wszystko zrobić. Dobra, teraz już nie popełnię tej gafy i będziemy normalnie mogli iść zniszczyć te insekty. Tamta mrówa mnie zaskoczyła, bo ona weszła tak bardzo wysoko, nie mogłem w nią początkowo trafić. No i jak widzicie, moje życie trochę się tutaj obniżył jego poziom. Dobra, weźmy, zbudujmy to gdzieś tutaj. To jest tu dużo pustego miejsca. Okej, teraz już mogę zbudować śmiało ten warsztat. Dobra, i lecimy tutaj. Musimy teraz tak lecieć, żeby wszystkie naraz zabić i żebyśmy nie musieli się tutaj cofać. Chociaż to jest dość trudne do zrobienia. No ale dobra, przynajmniej dwie, dwie mrówy wyeliminowałem już. A raczej dopiero. No bo teraz będziemy mieli te, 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 te nasze nieszczęsne trzy. Dobra, obniżamy loty. Dobra, możemy dalej lecieć.
No dalej, trafiaj w nie. Nie no, z taką celnością to ja dużo nie zdziałam. No, przynajmniej jedna została trafiona. One też jakiejś zbyt dużej celności nie mają, z tego co widzę. No, z tymi poszło łatwiej. Tamte dwie miały jakąś strategię, te w ogóle nie były skore do zaatakowania. A jeśli już atakowały, to w ogóle nie trafiały. Dobra, lecimy dalej. Mamy więcej niż połowę baterii. No czemu to nie trafia? Teraz bliżej lecimy. Dobra, te dwie też mamy z głowy. To był taki, takich dwóch strażników to było, którzy, którzy pilnowali nam wejścia. Dobra, wycofam się. Bo nie, ktoś mnie atakował, nie miałem pojęcia kto. Ale już widzę tego skurczybyka. Okej. Dobra, jeszcze dwie. Jeszcze jedna. Tylko gdzie ona się ukryła? Dobra. I cóż będziemy robić teraz? Teraz e, najlepiej będzie, jeśli... No właśnie. Jeśli co? Mm, myślę, że tak zrobię. Cofnę się e, tym działkiem. I postaram się dolecieć... Na, to znaczy przełożę te baterie y, do transportera i postaram się nim tutaj dolecieć. Myślę, że to będzie możliwe. Tego działka już w sumie i tak nie potrzebujemy.
Już tam tych, co mieliśmy wyeliminować, to już mamy yy, zniszczone. Teraz podlecę tutaj. Okej, i nasz astronauta zajmie się tą maszyną. No i co? I będzie, po, potem właściwie zdobędziemy tę materię organiczną. No i postaramy się coś zdziałać. Już tutaj stworzę też kostkę tytanu, bo oczywiście będziemy musieli z czegoś stworzyć te, to działo organiczne. No i dobra, lecimy. Myślę, że bateria spokojnie wytrzyma, zwłaszcza że i tak najwięcej jej poszło na strzelanie. Tutaj mamy zwykły transporter, który bronić się w żaden sposób nie może. Okej. No i lecimy z powrotem. Kurde, czemu ja tym skrótem początkowo nie leciałem? No a tam w sumie tamte mrówy by mnie wkurzały i tak by mnie zabił. No i jak widzicie, uran w ogóle do niczego nam się nie przydał. W swojej surowej postaci. Okej, udało mi się tutaj wlecieć. Gdzie jest to laboratorium? Tutaj. No i rozpoczynamy pracę. Kurde, gdzie ja umieściłem ten uran? Umieściłem go w zupełnie nie tym miejscu, co trzeba. Analiza wykonana, udało nam się. To jest właściwie ostatnia rzecz, którą tworzymy z tej materii organicznej. No ale jaka to jest rzecz? To jest, kurde, bardzo przydatne yy, odkrycie, bardzo przydatny wynalazek. Działo, raz, które i jakie ja działo miałem w ogóle ten wybudować, żebym teraz... Yy, działo organiczne na nogach. Czyli mam tak na, ma, mamy tak naprawdę dwie organiczne rzeczy w jednej.
Dobra. Ciebie już nie potrzebujemy. Wyjmiemy ci tę baterię i włożymy ją tutaj. Ok, ja się pakuję swoim astronautą na statek. I tym działkiem też się pakuję na statek. Po- początkowo myślałem, że im więcej wezmę tych urządzeń na pokład, tym będzie lepiej, tym więcej ich będę miał w następnej misji. Niestety to nie działa w ten sposób. No nie, nie chciałem strzelić. No i odlatujemy, misja wykonana. Na tym chyba dzisiaj zakończymy. Niestety tylko jedna misja, bo jest ona bardzo, bardzo długa, jak już mówiłem. Ale już w następnej misji będziemy mieli kolejny level treningowy, także będzie można sobie tak jakby odsapnąć od budowania. A na razie się z wami żegnam i do następnego let's playa.